Siemanko, witam was na odcineczku z C S G O. No to Counter Strike'a. Rozwinę. Co już za początkowy lak... No lak, no lak mózgu. Po prostu nie myślę. Stałem lewą nogą dzisiaj. Więc no. A rozgrzany też nie jestem. O, ale mi dał. Ale runda wygrana, więc no. Ja się z tego cieszę. Gorzej jak się odpalą. Oj, gorzej będzie jak się odpalą. Szukam akacza i nic znaleźć nie umiem. Ale ten flash jest rzucony. A! Wziął broń od mojego kolegi z teamu, więc to się nie dziwiłem, żebym przegrał. Szkoda, że nie plantował. No ja też mogłem rozegrać to o wiele lepiej. O, ale mnie heada dał. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. A ja skupienie. Czemu nie plantował? Dostanie za chwilę.
Zapewne jakiś nowy gracz z C S A. O, ale dostał. No to do, nowy gracz C S A, no. O pierwsze. Tamten typ, który... No, smoke. No i tak się robi to. Po rusku. Po rusku się da. Wszystko się da. Nie wiem, skupiłem kamizelkę, no ale jakaś dodatkowa obrona jest, więc no. Jest tam, czaj się. Ups. X D, dobra. Jest dobrze. On powiedział, że jest bardzo dobrze, no ale no. No może za chwilę sobie A W P kupię. Nie wiem, nie wiem, A W... Na środku kupować granaty, pog. O, ale headshot! Ja nie wiem, czy lepiej. Dobra. Zobaczymy, ile mi się uda zabić. Jestem ciekawy. Zapewne zero.
Ale że to było takie... Czemu nie wziąłem A W P? Jestem głupi. Czemu ja nie wziąłem A W P do ręki wtedy? To ja nie wiem. A to była nawet ostatnia runda, więc... Skupienie. Nie wyjdzie tędy, dobra. Tu mamy pana. Essa? Jak ja to robię? Nie wiem. Dobra, ja tu już nie idę, bo nie mam A W P, więc nawet... Więc nawet nie próbuję. Okej. Okej. Nie wiem, czy ja mam jakiś dobry dzień? Dziś teraz, czy co? Diffusa trzeba kupić, na wszelki wypadek. W teorii to jest tak. Ale oberwałem. Chciałem powiedzieć trzysta trzydzieści siedem ze skauta? O, chyba nie wie, że ma plecy. Albo nie chce wiedzieć, że ma plecy. <laughs> Dobra. Nie wiem, czuję się, jakbym grał z początkowymi po prostu, tak nie wiem, z botami. No może nie do końca z botami, bo no. Ale no. Czuję się jak z botami. Nie podnoś, proszę.
Ale nie, chłop czasem jest tak. Chłop czasem zaskakuje samego siebie. Jak wiedział, że tam będzie? Aha, i to jest końcowa runda. Dobra. Szczerze, nie... Dobra. Próbujemy ze scoutem. Scout only. A! Chłop zdefusuje bombę. Ej, <laughs> ja rozumiem, że na YouTubie musi być co najmniej dziesięć minut, albo i więcej, ale no bez kitu. Szczerze? Jakbym chciał, to bym nagrał drugi. Chcę, ale nie nagram. Ale naprawdę gierka tak roz... Nie, rozwaliła ta gierka. No dobra, ale jeszcze na tym menu jeszcze trochę powiem, dlatego nie chciałem, jakby chcę nagrać drugi, ale nie chcę, bo nie mam zbyt dużo czasu, więc przekażę... O, już mnie wywaliło do lobby, ale dobra. Przekażę takie lekkie, ważne informacje, dlatego nie zagram drugiej rundy, bo bym po prostu nie zdążył, a bana nie chcę. Więc od razu tylko powiem, że tylko tyle tak, że u Kapi Kasztana był konkurs na promo, nie wiem czy już zakończył, czy nie. Więc niech napisze w komentarzu, czy mam mu podać, jakie osoby mnie subskrybowały i poka-, po-, jakby przekazać mu, to niech napisze w komentarzu, to przeczytam i mu odpowiem na priv. A drugie to jest tak, że daję wam, dam, dam wam pod filmem zaproszenie do Discorda, jak chcecie to dołączcie. Serwer trochę już nie jest aktywny, bo w elekcji, te inne lekcje i tak dalej, ale w weekendy to czasem są aktywne. Jeszcze jeszcze małe takie powiadomienie, że Discord będzie miał swój serwer M C, więc już nad tym pracuję z moim, z dwo-, z dwoma moderatorami, więc będzie gotowy gdzieś może w, we wtorek albo w niedzielę, bo jeden moderator się nie odzywa, a drugi ma po prostu ważniejsze sprawy, rozumiem to. No więc tyle by to było, więc dziękuję, strzelcie łapkę w górę, jak wam filmik się podobał, strzelcie subskrypcję. Napiszcie w komentarzu, jaki moment wam się najbardziej spodobał, podepnę tam serduszko i napiszę jakiś też miły komentarz. W podziękowaniu. No to na razie, elo, trzymajcie się.